W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się postaci pewnego niedoszłego noblisty, któremu pomaganie weszło w krew. I to dosłownie. Mowa tu o Ludwiku Hirszfeldzie, znanym jako ten, który uczył świat higieny oraz adwokat noworodków. Ten genialny lekarz, bakteriolog i immunolog uważany jest bowiem za twórcę polskiej szkoły immunologicznej oraz odkrywcę przyczyn konfliktu serologicznego.